J'essaierai d'inventer l'amour.
Reklama.
Przerywamy blok reklamowy sensacyjnym komunikatem. Tego jeszcze nie było.
Ale już jest.
W Vectrze można mieć abonament komórkowy pięć G na rok.
Czekaj, więcej entuzjazmu.
W Vectrze można mieć abonament komórkowy pięć G na rok za zero złotych.
A dla obecnych klientów aż na czternaście miesięcy.
Wejdź na Vectra kropka p l lub zadzwoń na sześćset jeden sześćset jeden sześćset jeden. Przenieś numer do Vectry i korzystaj przez rok za darmo. Vectra.
Mówisz?
Masz. Materiał nie stanowi oferty. Cena zawiera rabat pięć złotych. Zasady i ograniczenia w regulaminach promocji.
trzynaście tysięcy sekund potrzebuje dobry biegacz, by ukończyć maraton. trzynaście tysięcy kroków to ambitny cel na każdy dzień. A trzynaście tysięcy miligramów kolagenu w formie płynnej zmieściliśmy w jednym wygodnym szocie Collaflex Plus trzynaście tysięcy, by wspierać Twoje stawy. Stosuj suplement diety Collaflex Plus trzynaście tysięcy z najwyższym stężeniem kolagenu w jednym szocie. Wspieraj stawy i ciesz się ruchem. Kolana, kolagen, Collaflex Plus trzynaście tysięcy od Oleofarm.
Autoglas naprawia, Autoglas wymienia.
Pięcioletnia gwarancja na szybę samochodową? Od teraz w Autoglas wydłużamy gwarancję na szyby marki A G C i Nordglass. Zapewnij sobie spokój i bezpieczeństwo na lata. Skontaktuj się z nami na osiemset jeden sto osiemdziesiąt jeden sto osiemdziesiąt jeden lub na autoglas kropka p l.
Autoglas naprawia, Autoglas wymienia.
X X L. Dużo korzyści dla całej rodziny. Tydzień X X L w Kauflandzie. Od czwartku oliwa z oliwek Costa d'Oro, litrowa butelka tylko dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak, tylko dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. A trzywarstwowy ręcznik papierowy Foxy Tornado jedynie jedenaście osiemdziesiąt dziewięć za opakowanie z Kaufland Card. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
W P K O Banku Polskim masz konto filmowe za zero złotych.
Panie Bartku, firmowe.
A, no tak, konto fir... firmowe. Mowe, mowe.
Jeszcze raz.
W P K O Banku Polskim masz konto firmowe za zero złotych.
Panie Bartku, może ja przeczytam. W P K O Banku Polskim masz konto firmowe za zero złotych za prowadzenie przez pierwsze dwa lata. Jeśli prowadzisz firmę krócej niż rok i na szesnastego marca tego roku nie miała ona u nas konta. Zwolnienie z opłaty na tych warunkach dotyczy konta otwartego do trzydziestego września tego roku. Szczegóły na p k o b p kropka p l w zakładce firmy.
To jeszcze raz?
P K O, Twój bank polski.
Kierunek na świetną zabawę? Stężyca koło Dęblina. Tu w Parku Wyspy dzieci odkrywają świat przyrody w praktyce. Zapraszamy grupy zorganizowane na wielką porcję edukacji i fantastycznej zabawy w jednym. Wśród atrakcji ścieżka edukacyjna, zwierzęta, stanowisko pszczelarskie, mega akwaria, historyczna wioska Słowian, karuzele, tory przeszkód oraz ciekawe warsztaty. Nauczycielu, wejdź na w w w kropka wyspy kropka com kropka p l i w zakładce grupy sprawdź, jakie korzyści czekają.
Największe gwiazdy polskiego kabaretu rozbawią cię do łez. Oglądaj hity polskiego kabaretu. Premierowe odcinki w każdy piątek o dwudziestej w Zoom T V. Polecam. Katarzyna Pakosińska.
Reklama.
Radio Plus Lublin.
Sponsorem programu jest właściciel sklepu Drewniany Mebelek. Drewniany mebelek kropka p l.
Pogoda.
Trump będzie rozmawiał z Nawrockim, Tusk konsultuje się z Europą i NATO. Szczątki kolejnego rosyjskiego drona znaleziono niedaleko Elbląga. To gra Putina na sprawdzenie nas i NATO, mówi były dowódca Grom. Minęła siedemnasta, Mikołaj Gronet, zapraszam na wiadomości w Radiu Plus. Donald Trump jeszcze dziś będzie rozmawiał z Karolem